Jesteśmy u Henri Menten, który zdobywa bardzo dobre wyniki, lotując zaledwie kilka gołębi młodych. Tutaj jego gołębniki, posesja.
Czy to jeszcze bajer? Nie czaję nic.
Mhm.
It's looking.
Dat zijn jongen, hè.
Jonge.
No. To są młode dzieci. Nie mają za dwa tygodnie, nie opowiadajmy tak, że w kwietniu, że
Widać w tych boksach jest po, zaledwie po kilka gołębi.
Na rodowodach zobaczymy te gołębie. Myślę, że Henri Menten, Henri to się czyta.
Tu są takie woliery z tyłu, a tam przychodzą młode gołębie do gołębnika podstawowego.
A to Przesuń się, Seba. Przestań, przesuń się na chwilę. Seba. A what's this? This is the...
Kolejny boks, w którym jest zaledwie kilka gołębi, tam, tam jest przejście do tej woliery, która jest z tyłu.
Pan ma tutaj podzielone wszystko. Time start seven, seven o'clock, siódma.
Gaat stilletjes uit zo.
What is the?
Dat is morgens om zes uur na. En dat gaat stilletjes aan uit.
Dobrze, popatrzymy.